Wykonywałam pracę dorosłego, będąc nastolatką, która dopiero wtedy dojrzewała, ale nauczyło mnie to bardzo dużo.
Obok mnie Doda, witam cię bardzo, bardzo serdecznie.
Cześć kochana, właśnie wróciłam z pielenia.
Po przepięknej konferencji Polsat Hit Festival. No i co ty szykujesz dla swoich fanów?
A nie tylko dla moich fanów, ja wiem, że będą mnie oglądali też moi najwięksi fani, czyli hejterzy, więc dla nich również szykuję oczywiście. 23 i 24 występuję, więc 23 jest Gdzie się podziały tamte prywatki. Same stare hity w aranżacji bardzo nietypowej, musicalowej, jazzowej będę stepować, co przysparza mi bardzo dużo emocji, bo jest to dla mnie, może nie nowość, bo stepowałam jak miałam 14 lat w musicalu Metro, w którym występowałam wtedy. W ogóle będzie dużo takiego mrugnięcia okiem do mojej przeszłości, do moich początków. A w drugi dzień ze Smolastym, tutaj wolałabym za dużo nie zdradzać, bo jak się dowie, to się będzie pieklił. Zawsze staram mu się wszystko pod nos podstawiać dopiero na próbie generalnej, bo on nie lubi tych wszystkich moich dziwactw i szaleństw, które wymyślam.
Powiedziałaś na konferencji, że właśnie taki powrót do lat młodości, do tych początków, musical Metro. Jak ty wspominasz te początki swojej kariery?
Och! Jeżeli chodzi o musical Metro, to miałam wtedy 13 lat i to był bardzo ciężki etap mojego życia, bo byłam sama, bez rodziców, w teatrze dla dorosłych, w sensie, że no nie był to dziecięcy teatr. Wykonywałam pracę dorosłego, będąc nastolatką, która dopiero wtedy dojrzewała, ale nauczyło mnie to bardzo dużo. I do tej pory wykorzystuję te lekcje.
Chyba tak mentalnie też cię przygotowało na tą dalszą karierę, prawda?
No na pewno szybko wydoroślałam, to na pewno. Nauczyłam się też dysponować takimi zasobami, które umożliwiają mi walkę z stresem ogromnym na scenie. Jak się tego nauczysz jako dziecko, to później ta scena i publiczność i estrada nie jest w stanie cię sparaliżować.
Ja też bym chciała poruszyć taki temat twoich suplementów, który ostatnio jest bardzo aktualny. Dużo osób na TikToku nagrywa opinie swoje o tych suplementach, których w ogóle nie stosowało. I też ty czasami blokujesz niektóre osoby, które to robią.
Z przyjemnością to robię, ale one jeszcze nagrywają TikToki o tym, jak ich blokuję. Więc to są osoby, które nie mają kompletnie żadnych zasięgów, bo specjalnie nawet zobaczyłam, a ponieważ temat jest grzejący, no to chcą być wielkimi znawcami i uderzyć W moje dobre imię, czy właśnie w suplementy, których nigdy nawet nie stosowali, nie sprawdzili. Wszyscy oni od strony firmy, z którą współpracuję, Active Lab, dostaną swoje konsekwencje prawne, to wiem na pewno, bo to nie jest... Nie żyjemy w czasach, w których można kogoś opluć bezpodstawnie, wyżygać się na kogoś na TikToku tylko za ten milion wyświetleń, mając swoich wyświetleń 5, 6, 10 tysięcy i nagle jak się wyzywa Dodę, no to ma się milion, no to wiadomo, że jestem gwarantem wyświetleń. Podobnie było z moimi perfumami, jak wypuściłam perfumy, no to wszyscy ci, którzy nagrywali TikToki, jak one nie podobają im się, jak zmieniliby ten zapach i tak dalej, i tak dalej, gdzie wiadomo, że jest to bardzo osobista rzecz, jak gust co do zapachu. Z jednej strony nakręcali mi tę sprzedaż i zainteresowanie, a z drugiej strony to było niesamowite, jak nagle wszyscy są znawcami perfum i każdy chce być w tym trendzie perfum Dody, żeby mieć te wyświetlenia. I teraz jest tak samo z tymi suplementami, z taką tylko różnicą, że ja wtedy nikogo nie pozywałam, bo mnie to wtedy bawiło, a wiem, że Active Lab, który ma kontrolę jakości co roku, w 2025 styczniu zresztą mieli Sanepid, bardzo się starają, żeby wszystkie ich składy i produkty były przetestowane i zresztą mogą to potwierdzić raporty tego Sanepidu. Myślę, że tutaj akurat z tymi ludźmi nie będzie miękkiej gry i bardzo im współczuję, bo pewnych słów nie da się rzucić w eter i myśleć, że one nie wrócą rikoszetem. Trzeba szanować pracę innych ludzi i się trochę doinformować i sprawdzać te rzeczy. Więc będą mieli konsekwencje prawne, to na pewno. No i co tam jeszcze chciałaś zapytać, kochana, w związku z tymi suplementami?
Wiesz co, czy jakie przedstawiałaś sama, bo mówiłaś, że one pozytywnie na ciebie wpłynęły, że dzięki nim właśnie nie wyleczyłaś nie dzięki nim choroby, ale że one ci pomogły zadbać o to zdrowie. Czy byś, wracając do tych słów, czy ty byś powiedziała to samo teraz, po tej całej burzy, czy inaczej byś to ubrała w słowa jakoś?
Dlaczego miałabym kłamać, że nie wzięłam ani jednego leku na moją chorobę autoimmunologiczną, która się zaczęła 7 lat temu? Dlaczego mam oszukiwać, żeby nie wiem, wspierać firmy farmakologiczne i ich biznes? Mam kłamać, że nie wiem, te syntetyczne hormony, które tylko i wyłącznie leczą, nie leczą, tylko zaleczają skutek Hashimoto, a nie przyczynę, mi pomogły. Skoro nie wzięłam, to nie wzięłam i nie będę kłamać. Pokazałam swoje wyniki, jestem zdrowa od wielu, wielu lat. Moim celem było uderzenie w przyczynę. A przyczyna chorób autoimmunologicznych Również w przypadku Hashimoto zazwyczaj leży w ogromnym stresie, w niezdrowym trybie życia, w bardzo złej diecie, w rzeczach, które trzeba jak najszybciej zlikwidować. Ja nie miałam bardzo złych wyników, ale i mogłam spróbować innej alternatywy i z wszystkiego, zanim sięgnę po faszerowanie się lekami. I tak też zrobiłam. Zmieniłam drastycznie swój styl życia. Ja wcześniej też nie jadłam cukru i bardzo o siebie dbałam, wyprawiałam sport i tak dalej, ale musiałam jeszcze bardziej podkręcić dietę, więc moja dieta jest bardzo, bardzo restrykcyjna, ale mi służy, bo wyniki mówią same za siebie. Tak samo z alkoholem, imprezowaniem czy używkami. Jeżeli chcecie Państwo mieć dobre wyniki, nie możecie tego robić. Każda choroba żywi się chociażby właśnie alkoholem czy jakimiś innymi rzeczami, które wprowadzamy do swojego organizmu. Wszystko jest dla ludzi, można to robić 2-3 razy w roku, ale jeżeli oczekujecie remisji, całkowicie musicie zmienić swój styl życia. I ja wiem, że nie wszystkich na to stać. Nawet nie chodzi o pieniądze, tylko o po prostu czas. Mają dzieci, mają swoją pracę, mają swoje stresy. Nie wiem, ludzie chcą się napić wina do kolacji, zjeść sobie makaron z glutenem, polać kawę słodkim karmelem i nie będą zmieniać tak drastycznie swojego życia, więc wolą sobie łyknąć lek. Ale nie może być tak, że w tej wielkiej, odwiecznej walce firm farmakologicznych między firmami suplementacyjnymi i między tymi ludźmi, którzy dają alternatywę do leków, swoim doświadczeniem, swoim życiem, tak naprawdę używa się argumentów, że to wszystko dla dobra pacjentów, niszczy się te historie, które są prawdziwe. Tam nie ma w ogóle dobra pacjentów, tam jest tylko i wyłącznie pieniądz. Nasze dobro jest na ostatnim miejscu w tej całej wojnie. Ja jestem pośrodku między tą ogromną burzą o te pieniądze, bo to tylko o to się rozchodzi, ale nadal uważam, że ludzie mają prawo opowiadać swoją historię i nie mogą dać się zastraszyć. Nie możemy być wyzywani od dziwaków, że nie szanujemy lekarzy. Wszyscy ich szanujemy. Moi lekarze wyleczyli moją mamę z nowotworu, mojego tatę z nowotworu, mnie z dwóch operacji kręgosłupa, dzięki nimi chodzę. Ale czy to oznacza, że ja nie mam mieć możliwości wyleczenia inaczej, przepraszam, zaleczenia inaczej mojej choroby i ja mam mieć zakneblowane usta i nie mogę się dzielić z moimi fanami moim sposobem? Ja jak dostałam w końcu te wyniki i zaczęłam być zdrowa, dałam sobie za punkt honoru, że kiedyś wypuszczę swoje suplementy, różne, ale też między innymi takie, które mi pomogły. Do nikogo niczego nie zmuszam. Każdy może sobie z nich skorzystać albo nie. Ale nie pozwolę robić z siebie jakiegoś mordercę, przeciwnika lekarzy, nie wiem, odwoływania od leków, czy nawoływania do jakichś chorych akcji. My, ludzie, którzy w pewnych kwestiach swojego życia mieliśmy odwagę, systematyczność, dyscyplinę w sobie do tego, żeby z leków zrezygnować, też mamy prawo głosu.
Wyglądasz na zewnątrz przepięknie i mam nadzieję, że w środku też, jeśli chodzi o te wyniki. I ja ci wierzę. Dzięki wielkie za rozmowę, życzę ci wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję i wszystkiego dobrego.
Zdrowia.
Dziękuję.